Jak pewnie pamiętacie, dwa tygodnie temu byliśmy o krok od ataku Stanów Zjednoczonych na Iran. Wtedy to pojawiły się wszystkie indykatory bliskowschodnich konfliktów, to znaczy mieliśmy wycofanie amerykańskiego personelu z baz, mieliśmy to, że Izrael zaczął uzbrajać wszystkie swoje systemy antyrakietowe, a także, no, co jest chyba najważniejszą sprawą, Al Jazeera rozpoczęła swojego live'a, co jest dużym indykatorem, że, prawda, coś się zaczyna. Niemniej do niczego na koniec dnia nie doszło. Wydaje się, że było to spowodowane paroma rzeczami, chociażby bardzo dużymi obawami państw Zatoki i Turcji, która jest tam coraz ważniejszym graczem, którym to nie podobała się wizja destabilizacji całego regionu i potencjalnych konsekwencji, które mogłoby to mieć dla całego regionu. Izrael obawiał się pochopnego i nieprzygotowanego ataku, a Stany Zjednoczone nie miały na miejscu swojego, prawda, lotniskowca i całej armady statków, które są im potencjalnie potrzebne w momencie, w którym no, miałoby dojść do jakiejś, no mimo wszystko w jakiejś formie pełnoskalowej wojny z Iranem, pełnoskalowego konfliktu z Iranem. No ogólnie rzecz biorąc, wydawało się wtedy, że jednak mimo tego, że napięcie jest bardzo duże, wynika oczywiście z protestów, ale też innych rzeczy, na koniec dnia do niczego nie doszło. Ale sytuacja bardzo mocno się zmienia i wydaje nam się, że musimy już o tym porozmawiać, ponieważ jest duża szansa, że coś się wydarzy. Być może w momencie publikacji tego filmu już się wydarzyło, być może też oczywiście nic się nie wydarzy, ale w tym momencie sytuacja jest bardzo, ale to bardzo napięta. I w tym filmie wam o tym wszystkim opowiem, więc bez zbędnego przedłużania zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, będzie nasze filmy. Lećmy do materiału. Ale zanim to jedna krótka sprawa. Lubicie internet? Znaczy zakładamy, że tak, że lubicie, no bo chyba nie siedzielibyście tutaj, gdybyście nie lubili. Wiadomo, internet jest super, nie? Można spędzić osiemnaście godzin dziennie na oglądaniu Brainrota, można czytać fakty na temat rzeczywistości, których dziewięćdziesiąt siedem procent jest zmyślonych. Wymyśliłem tą statystykę. Przez to wszystko, co robicie, możecie stracić pracę, mieć jeszcze więcej czasu na oglądanie kotów wygenerowanych przez A I. Ogólnie same plusy. Zdarzają się też minusy, mikroskopijne. Rzeczy, które powiedziałem wcześniej, są super, ale zdarzają się minusy, zdarzają się skamy w internecie. To jest pewnego rodzaju problem. Albo że content, który chcecie obejrzeć, jest zablokowany przez obce mocarstwo atomowe. No to ogólnie są problematyczne kwestie i zagrożenia w trakcie surfowania w internecie. Pamiętajcie, to jest nieustanna walka dobra z złem i to zawsze wy jesteście ci dobrzy. Nie dajcie sobie mówić, że jest inaczej, ale możecie potrzebować pomocy. Możecie potrzebować w tym surfowaniu pomocy i tu pojawia się partner dzisiejszego odcinka, Surfshark. Surfshark oferuje wam usługę V P N-a, która daje naprawdę dużo, tak naprawdę. No bo oczywiście podstawową kwestią zawsze w takich momentach jest kwestia bezpieczeństwa w internecie i waszej prywatności, która jest super ważna i z mojej perspektywy przynajmniej jest zdecydowanie najważniejszą rzeczą, ale rozumiem, że mimo tego, że to jest rzecz ważna, to wielu osób nie przekonuje tak od razu. No macie tą myśl, że dobra, ale to może zaraz sobie to ogarnę. To jakby jasne. Ale są też inne korzyści, chociażby content, to, to jest ważna sprawa, wiecie, często content jest blokowany w różnych państwach, geolokacja i tak dalej. No jest to problem, szczególnie przy różnego rodzaju platformach streamingowych, których nas nie będziemy tu wymieniać, no ale my wszyscy wiemy, o jakie nam chodzi. Przy tych platformach streamingowych za pomocą Surfsharka można sobie zmienić lokalizację swojego komputera, w sensie wirtualnie, nie wysyłacie go nigdzie, tylko wirtualnie. On zmienia lokalizację, no i możecie mieć dostęp do właśnie contentu, który jest w danym państwie. A w sumie, żeby było jeszcze łatwiej, to Surfshark pozwala wam używać się na no, dowolnej ilości urządzeń, także wiecie, też nie macie problemu z tym, że musicie go przełączać między jednym a drugim, przy tym akurat, z którego chcecie korzystać. Ale nawet to to jest nie wszystko, bo Surfshark daje też dostęp do dodatkowych możliwości, już takich nie do końca V P N-owych. Usługa Surfshark Alert pozwala wam na śledzenie tego, czy wasze dane gdzieś nie wyciekły w internecie i was, wiecie, informuje jakby o tym, jakiejś usłudze, w której kiedyś podaliście swojego maila albo adres, no po prostu się prawda, coś zepsuło i wszystko im wyciekło do internetu. Macie lepszą szansę na wyłapywanie takich przypadków, po prostu. Także jeśli jesteście zainteresowani albo chcecie sobie poczytać więcej na ten temat, to wbijajcie w link w opisie. Tam w ogóle z kodem orbnews przy zakupie rocznej subskrypcji możecie dostać dodatkowe cztery miesiące ekstra. Także jeśli chcecie, to sprawdzajcie co i jak. My serdecznie dziękujemy Surfsharkowi za to, że jest partnerem dzisiejszego odcinka i lećmy do materiału. No więc co, jeśli zastanawiacie się, dlaczego teraz wydaje się, że wszyscy patrzą na ten obszar świata z takim, wiecie, lekkim, ee, czy coś się wydarzy, wydaje się, że takim głównym powodem jest to, że Donald Trump na Truth Social wrzucił, e, no takiego Truth Sociala, nie wiem jak powiedzieć tweeta inaczej, w którym to pochwalił się, że jego piękna armada, Beautiful Armada, jest już, prawda, na miejscu. Na miejscu znajduje się już lotniskowiec Lincoln i sześć niszczycieli, a sam Trump stwierdził, że albo Iran usiądzie do stołu i zacznie się z nimi dogadywać, albo uderzą mocniej niż w trakcie wojny dwunastodniowej. Także ewidentnie parcie na konflikt w tym momencie jest i te groźby zaczynają być groźbami z pokryciem, a nie bez pokrycia, szczególnie biorąc pod uwagę właśnie to, że no statki, yy, okręty, blisko. Niebezpieczna sytuacja. No więc o co w ogóle toczy się gra i o co w tym wszystkim chodzi? W dwa tysiące piętnastym roku za Baracka Obamy jeszcze została podpisana taka umowa z Iranem, która w dużym skrócie sprowadza się do tego, że Iran ma nie wzbogacać uranu ponad to, co jest potrzebne do użytku cywilnego. Ta umowa była do, bardzo kontrowersyjną rzeczą, tam było z nią bardzo wiele zawirowań ogólnie w historii ludzkości, ale co do zasady ważnym punktem jest to, że w dwa tysiące osiemnastym roku Donald Trump z tej umowy się wycofał, po czym zdronował ważnych i wysoko postawionych ludzi w Iranie, co też w kontekście deeskalacji może nie jest najlepszym zagraniem. No i teraz Trump chce, żeby Iran całkowicie zrezygnował z, z w ogóle posiadania atomu, przynajmniej tak to rozumiemy z jego tweetów, to, to, to tam wynika, że to jest cel na jego negocjacje, co nie zmienia faktu, że z drugiej strony Iran ma bardzo dojechaną gospodarkę. No, sankcje związane z tym, że właśnie Iran ten uran wzboga- wzbogaca i tak dalej, były zawieszone aż do zeszłego roku i teraz wróciły, co bardzo mocno podkopało ich gospodarkę. Ale mimo tej napiętej sytuacji, tak jak powiedzieliśmy we wstępie, ogólnie państwa regionu bardzo, ale to bardzo próbują deeskalować sytuację. Na przykład szef M O N-u Arabii Saudyjskiej poleciał do Waszyngtonu i próbuje, prawda, tam przekonywać, że to jest bardzo zły pomysł, nie możemy tego robić. Zjednoczone Emiraty Arabskie i Arabia już ogłosiły, że jeśli cokolwiek będzie się dziać, to one nie zgadzają się, żeby jakiekolwiek samoloty, jakiekolwiek pociski, żeby nic z żadnej ze stron latało nad ich przestrzenią powietrzną. Oni na to nie wyrażą zgody, wiecie, ewidentnie pokazują, że nie chcą pomagać Stanom Zjednoczonym w tym wszystkim, co się dzieje. A Turcja wprost nawołuje do tego, żeby absolutnie tego nie robić, że to jest dramatyczny pomysł i absolutnie nie róbmy nic głupiego, szczególnie, że Iran, jak oni y, mówią, jest gotów do negocjacji i faktycznie Iran mówi o tym, że jest gotów negocjować, przy czym jednocześnie też, wiecie, mówi, że jest gotów na wojnę, no ale to wiadomo, w takiej sytuacji chyba muszą y, grać na oba te fronty. I jeśli zastanawiacie się, czemu wszyscy dookoła, którzy nie są największymi fanami Iranu, warto pamiętać, nie? Te państwa, o których powiedzieliśmy przed chwilą, to nie są najwięksi fani Iranu na świecie. Czemu oni wszyscy mówią o tym, że absolutnie nie chcą tego konfliktu? Jest sprawa prosta, to znaczy wszyscy wiedzą, że jeśli doszłoby do konfliktu między Iranem a Stanami Zjednoczonymi, to on się rozleje dookoła i będzie ogólnie rzecz biorąc przypał. Jeśli pomyślimy sobie chociażby o Turcji właśnie, dlaczego ona jest aż tak wokalna względem tego, że absolutnie nie róbmy tego, to jest głupie. Turcja to jest państwo, które ma najwięcej uchodźców na świecie, już sobie i tak nie dają rady z uchodźcami z Syrii, więc jak teraz by się coś zaczęło w Iranie i uchodźcy z Iranu zaczęliby uciekać do Syrii. A w ogóle uchodźcy też z państw pewnie dookoła jakoś, no bo tak jak mówimy, pewnie konflikt znając życie się rozleje. Z perspektywy Turcji to jest jakiś dramat absolutny to, żeby właśnie teraz wpadało im do państwa jeszcze więcej uchodźców. W całą tą sprawę jest jeszcze zamieszana Unia Europejska ze względu na to, że uznała Gwardię Strażników Rewolucji za organizację terrorystyczną i w dużym skrócie Gwardia Strażników Rewolucji to jest praktycznie druga armia w Iranie, ma sto pięćdziesiąt tysięcy członków. Jest to, no wiecie, taka organizacja, która robi dużo złych rzeczy i to nie jest tak, że twierdzimy, że nie można jej uznawać za organizację terrorystyczną. To brzmi całkiem sensownie, żeby tak robić, ale jednocześnie, no wiecie, też jest to jakieś zabranie stanowiska w całej tej sprawie. No ale mimo tego wszystkiego wydaje się, że potencjalny konflikt jest możliwy i to wręcz jest prawdopodobny. Dlaczego tak jest, jeśli, prawda, wszystkie państwa dookoła, też sojusznicy Stanów Zjednoczonych mówią, żeby absolutnie tego nie robić? No więc jest parę powodów. Zanim przejdziemy do tych wewnętrznych w Stanach Zjednoczonych, to zacznijmy sobie od Iranu. Jeśli chodzi o Iran, no to mamy kilka kwestii. Po pierwsze, mamy kwestię tego, że Iran strasznie stracił swoje wpływy. Po tym, kiedy Izrael, prawda, no sprzedał im srogie baty w nie, jeszcze tak niedawno tak naprawdę, na pewno pamiętacie imbę pagerową, prawda, wybuchające pagery, ale też ogólnie inne rzeczy, które Izrael robił, no to wydaje się, że Iran jest w jednej z najsłabszych pozycji od bardzo, ale to bardzo dawna. Ich wpływ na sąsiednie państwa, ich wpływ na region zdecydowanie spadł w porównaniu do tego, jak wyglądał kiedyś. Wydaje się, że Iran jest po prostu słaby. Obecnie jest słaby, więc jeśli potencjalnie Stany Zjednoczone czy Donald Trump chciałyby Iranowi coś robić, to jakkolwiek źle to nie zabrzmi, bo wiecie, nie jesteśmy fanami tego, żeby wybuchała wojna na Bliskim Wschodzie, wydaje się, że jest to dobry czas pod tym względem. Nigdy nie ma dobrego czasu na inwazję na inne państwo, żeby to było jasne. W kontekście takim, wiecie, strategicznym wydaje się, że no Iran jest po prostu słaby. Do tego Iran mierzy się z gigantycznym kryzysem ekonomicznym. Pomijając już nawet inflację, która sprawia, że obecnie za jednego dolara to kupicie milion ichniejszej waluty, jest więcej rzeczy. Sankcje, które były nakładane na Iran przez lata, doprowadzają faktycznie to państwo do, do ruiny w pewien sposób, trzeba to przyznać, tak? Do tego mierzą się z gigantyczną suszą. Suszą, która jest tak dotkliwa, że myślą o przeniesieniu swojej stolicy, bo im się po prostu zapada w piasku już fizycznie w tym momencie i nie za bardzo są w stanie cokolwiek z tym zrobić. Mimo tego, że Iran, wiecie, ma wielkie zasoby naturalne, dużą populację i tak dalej, to jest państwem po prostu biednym, takim, który nie ma zbyt dobrych perspektyw. A jak wiadomo, no, kryzysy gospodarcze nie służą spokojowi wewnętrznemu i na pewno słyszeliście o tym, że w Iranie po prostu odbywała się masa protestów, tych protestów, względem których, prawda, reżim, który obecnie rządzi Iranem, używał siły i to używał bardzo mocnej siły. Codziennie można czytać cały czas zresztą o tym, że ktoś w ramach tych protestów zginął, że do kogoś strzelano i tak dalej, i tak dalej. Więc no, ta kwestia wewnętrzna Iranu, tej gospodarki zdecydowanie się sypie. Przy czym te protesty wywołane głównie właśnie przez gospodarkę są też problemem samym w sobie, no bo te protesty sklepikarzy, czyli właśnie tych jakby właścicieli tych mniejszych firm, które, którzy są bardzo dotknięci przez inflację i sytuację gospodarczą, rozpoczęły cały ten proces, ale tak naprawdę no, dołączyło się do niego znacznie, znacznie więcej ludzi, bo o ile protesty w Iranie nie są całkowitym odstępstwem normy, one się zdarzają dosyć regularnie, o tyle na taką skalę protesty, które rozlały się na trzydzieści jeden prowincji, w ramach tych protestów zginęło co najmniej sześć tysięcy czterysta osób, no to to jest jednak skala dosyć niespotykana i taka wyjątkowa, która pokazuje, no, że Irańczycy nie są zadowoleni ze swojego własnego rządu. Tutaj z drugiej strony pojawiają się w internecie, wiecie, jakieś takie nawoływanie do przywrócenia monarchii, do tego, żeby wróciła stara dynastia, która Iranem rządziła przed rewolucją islamską, ale też trzeba pamiętać o tym, że poparcie dla króla jest w Iranie samym w sobie bardzo, ale to bardzo niskie. To jest raczej kwestia, prawda, internetowej sławy i tego, że w diasporach rozsianych po całym świecie, no teoretycznie jest to mocna postać, która właśnie tam jest lubiana. Ale jeśli chodzi o sam Iran w sobie, nie za bardzo. No ale mówimy o tym dlatego, że właśnie problemem tych protestów w dużym stopniu było właśnie to, że trochę brakuje mu postaci, na której mogłyby się skupić w rozumieniu pozytywnej postaci, która mogłaby gdzieś potencjalnie przejąć władzę. Wiecie, brakuje takiego Wałęsy, nie? Znaczy, może nie do końca Wałęsy, ideowo takiego Wałęsy dla nich, czyli kogoś, wokół kogo potencjalnie w tamtym przynajmniej momencie mogliby się skupić. Tutaj naprawdę nie ma za bardzo wizji, komu można byłoby nawet przekazać władzę, gdyby protesty się udały, ale nie zmienia to faktu, że same protesty w sobie no gdzieś zbulwersowały opinię publiczną na świecie i też są kolejnym jakby powodem, pretekstem, to już zależy, jak sobie na to spojrzycie, dla którego i Izrael, i Stany Zjednoczone mogłyby zaatakować, no a też wiadomo, że w państwie, w którym trwają gigantyczne rozruchy, jest ogólnie problem ze spokojem, no też byłoby mu ciężej, prawda, prowadzić jakiś konflikt ze Stanami Zjednoczonymi. No i to wszystko sprawia, że moglibyście pomyśleć, okej, to w sumie jest bardzo sensowne, że Stany Zjednoczone chcą zaatakować Iran. Znowu w rozumieniu nie, że to dobrze, tylko no, że jest to sensowne z perspektywy takiej bezwzględnej polityki międzynarodowej. Ale my się nie do końca z tym zgadzamy, bo widzicie, z jednej strony oczywiście Iran jest w beznadziejnej sytuacji pod wieloma względami. Ale jaki Stany mają na to plan, to jest ciężko powiedzieć. No bo z tego, co gdzieś można <laughs> zobaczyć, co mówi Trump, no to to jest trochę vibe, prawda, Trumpa bardzo ucieszonego po jego sukcesach z Wenezuelą i stwierdzeniu, że dobra, po prostu zrobimy jak w Wenezueli. Co wydaje się być jednak troszeczkę inną rzeczą. Wenezuela to jednak było mocno upadłe państwo, które no, jest też dużo słabsze i no, nie ma takiego wpływu na świat jak Iran. Iran to jednak jest istniejący od bardzo, bardzo, bardzo dawna fanatyczny, teokratyczny reżim, który ma pod sobą armię, ale ma też pod sobą sto pięćdziesiąt tysięcy strażników rewolucji, ludzi, którzy, wiecie, którym nie zależy za bardzo na zmianie władzy, bo teraz bardzo mocno zyskują każdego rodzaju przemytu i masy innych nielegalnych rzeczy, którymi się zajmują po to, żeby gdzieś fundować, prawda, swoją działalność. Mają swoje milicje do kontrolowania ludzi, mają swoje struktury. Wizja tego, że można zrobić tak samo jak z Wenezuelą, to znaczy można sobie wlecieć helikopterem i porwać ajatollaha i będzie po sprawie, no jest dosyć abstrakcyjną wizją, nie? Mówimy o państwie, które nienawidzi Stanów Zjednoczonych, tak do cna, w sensie jest karmione tą nienawiścią Stanów Zjednoczonych, ma swoje powody, żeby nienawidzić Stanów Zjednoczonych. Warto przypomnieć, że króla tego poprzedniego to obalono między innymi właśnie przez to, że był uważany za marionetkę Stanów Zjednoczonych. To, to był jeden jakby z takich głównych powodów do tego, żeby go obalić. Wydaje się, że wiecie, wizja tego, że Stany Zjednoczone są w stanie sobie tak po prostu, wiecie, porwać szacha, jest trochę niemożliwa. Nie da się raczej zrobić całej tej operacji, nie da się przejąć Iranu bez, no, faktycznie postawienia żołnierzy na ziemi, zrobienia takiej, wiecie, no, normalnej wojny, pełnej okupacji. A jak wiemy, Stany Zjednoczone na Bliskim Wschodzie, jak wchodzą w ten tok rozumowania, to przeważnie źle się kończy. Przeważnie źle się kończy. Ale żeby nie było, to nie jest koniec problemu. Sam Rubio, który jest sekretarzem stanu Stanów Zjednoczonych, mówi o tym, że no tak naprawdę to wszelkie proxy organizacje Iranu to na muszce mają tak trzydzieści czterdzieści tysięcy amerykańskich żołnierzy rozsianych w różnych bazach, w różnych miejscach, więc jeśli, wiecie, doszłoby do tego, że Stany Zjednoczone faktycznie zaatakują, prawdopodobnie będzie odpowiedź ze strony Iranu i jacyś Amerykanie umrą, co z perspektywy Trumpa może nie być, wiecie, dobrą rzeczą wizerunkowo. Do tego wszystkiego mamy Huti, no bo Hezbollah na przykład i tak dalej, to dużo tych organizacji zostało zniszczonych, ale jakieś tam pozostałości zostały, ale na przykład Huti, którzy, wiecie, już grożą otwarcie tym, że będą strzelać do statków w tamtym regionie, co może się przerodzić na gigantyczny przypał dla całego świata, no bo to wiecie, jak, jak Huti strzelają do statków, ropa drożeje, <laughs> tak w dużym skrócie, nie? W sensie tak największym skrócie, jaki się da. Transport między kontynentami bardzo ważne miejsce i srogi przypał, jak Huti strzelają, więc Huti już grożą, że będą strzelać, jak cokolwiek się wydarzy, pomijając już też, że mogą strzelać do amerykańskich baz, co znowu wracamy tutaj do tematu tego, czy Trump chce wziąć na siebie to, że, prawda, umrą amerykańscy żołnierze. Na to wszystko nakłada się jeszcze pytanie oczywiście o kwestię sojuszników Iranu i czy oni zareagują, czy nie. Ostatnio, jak działy się różne rzeczy, nie zareagowali, nie? Tam właśnie Iran odpowiedział jakimś strzałem w bazę w Katarze, ale w taki sposób, żeby na pewno nikogo nie trafić, nikomu nic się nie stało, nie? To jest tego typu odpowiedź. No ale w momencie, kiedy doszłoby do jakiejś pełnoskalowej, pełnoskalowego ataku, pełnoskalowej inwazji, no cokolwiek, to zdecydowanie też rodzi się pytanie, czy w jakiś sposób zareagują, czy jednak no, pozwolą Stanom robić co chcą. Bo jest to oczywiście pytanie, jest to rzecz, nad którą trzeba się zastanawiać i jest to kwestia, która też w całej kombinacji problemów zdecydowanie jest warta rozważenia. No i tu tak naprawdę możemy sobie przejść do kluczowego pytania, to znaczy, czy coś się wydarzy, czy coś się wydarzy. Po pierwsze, może się wydarzać, jak <laughs> wrzucamy ten film, nie oszukujmy się, ale na ten moment naprawdę ciężko jest przewidzieć. Chociażby ze względu właśnie na wszystkie rzeczy, które wam powiedzieliśmy o Iranie. Ze względu na wszystko, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych, no bo o ile Donald Trump nie ma najlepszej sytuacji wewnętrznej, tak to ujmijmy, no nie ma. Jakby wiecie, nagrania I C E strzelającego do ludzi i robiącego egzekucję na ulicach, w tym momencie to już jest kwestia, która no jednak poniosła się po świecie i poniosła się po Stanach Zjednoczonych i ewidentnie widać brak poparcia dla tego typu działań Donalda Trumpa wśród społeczeństwa, wśród kongresu i tak dalej. No jest to po prostu ewidentne. Te wszystkie wskaźniki gospodarcze nie są najlepsze, więc z jednej strony można powiedzieć, że no to wiecie, wywołanie jakiegoś takiego szybkiego konfliktu za granicą może mu pomóc, jest to trochę odwrócenie uwagi, jest to skierowanie uwagi na jakąś politykę międzynarodową, ale z drugiej strony prawda jest taka, że wiecie, sukcesem tej Wenezueli dla Trumpa było to, no, że właśnie nikt nie umarł strony amerykańskiej, że się udało przejść tą akcję perfekcyjnie, że nie było żadnych strat po stronie amerykańskiej i dlatego to był sukces, który jak widać zresztą nie dał mu super dużo na długą metę. Jeśli cokolwiek stałoby się z Iranem, nie ma opcji, że obejdzie się bez no, przypału pewnego wizerunkowego dla Donalda Trumpa, który, tak jak mówimy, nie jest w najlepszej sytuacji. Pod tym względem wydaje się być to dosyć szalone zagranie, aczkolwiek nie zmienia to faktu, że absolutnie cały czas zakładamy, że jest ono możliwe i też no, zdecydowanie warto pamiętać o tym, że no w tym momencie ta kwestia jest dużo poważniejsza niż była, wiecie, jeszcze jakiś czas temu. Tak, mamy tę flotę podprowadzoną, mamy jakby wszelkie takie znaki na niebie i ziemi, że coś się ma wydarzyć. O ile, o ile wydaje nam się, że to byłoby dziwne z perspektywy Stanów Zjednoczonych, żeby tego typu akcje przeprowadzać, w sensie nie wydaje nam się to opłacalne dla Donalda Trumpa, tak na logikę. O tyle, po pierwsze pogodziliśmy się z tym, że nie jesteśmy w stanie przewidywać, co robi Donald Trump i nie rozumiemy jego logiki, a po drugie, no tak jak mówimy, o ile te argumenty przemawiają za tym, że nic się nie wydarzy, o tyle mamy wrażenie, że znaki na niebie i ziemi i wodzie, szczególnie wodzie, sugerują, że coś jednak się wydarzy. Także no czekamy z niecierpliwością, byłoby złe określenie. No, patrzymy z uwagą na te miejsca na świecie, jesteśmy bardzo ciekawi, no bo potencjalne, jakby wiecie, konsekwencje tego konfliktu mogły być gigantyczne i to dla całego świata w kontekście chociażby gospodarek bardzo, bardzo, bardzo wielu państw, jeśli nie wszystkich państw na świecie. No ale to już zobaczymy. Jak chcecie wiedzieć więcej o polskiej zagranicznej polityce, zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, będzie widać nasze filmy. Wbijajcie na Surfsharka, sprawdzajcie, tu jest link, tu jest kod promocyjny. Przypominamy o promocji, sprawdzajcie nasz inny film, nasz Instagram, serdecznie polecamy, a my staramy się dla was. Cześć!